Szanowni Państwo, w dobie posuchy inwestycyjnej związanej z pandemią, ale też innymi uwarunkowaniami, które nam mocno uszczupliły budżet, bardzo się cieszymy z każdej inwestycji, którą możemy realizować w mieście, a tym bardziej jak ona jest dofinansowana ze środków zewnętrznych. I tak właśnie jest w tym przypadku. Dzisiaj podpiszemy umowę na adaptację pomieszczeń w ramach, w ramach Elbląskiej Szkoły Eksperymentu, pomieszczeń przy ulicy Rawskiej w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Kwota umowy to jest pięćset siedemnaście tysięcy niemalże, bo pięćset sześćdziesiąt tysięcy, pięćset szesnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia złotych i dwadzieścia dziewięć groszy dokładnie. Odbyły się dwa przetargi. Pierwszy, w pierwszym były cztery oferty, wszystkie przekraczały wartość założoną przez zamawiającego. Odbył się drugi przetarg, pierwszy został unieważniony. W drugim przetargu wybraliśmy wykonawcę, Zakład Ogólnobudowlany Mirosław Markiewicz z Elbląga. Remont będzie obejmował pięć laboratoriów fizyki, chemii, biologii, matematyki i ciemni do zajęć optyki, ale również remont korytarza, klatki schodowej, szatni, łazienek, czyli całej tej infrastruktury towarzyszącej, wykonanie instalacji elektrycznej i teletechnicznej. Inwestycja, na którą dzisiaj podpisujemy umowę, jest elementem większego projektu Elbląska Szkoła Eksperymentu, czyli stworzenie warunków dla czterech liceów ogólnokształcących elbląskich do nauki w zakresie matematyki i nauk przyrodniczych nowoczesnymi metodami, metodami eksperymentu. Cały projekt jest wart niemalże cztery miliony trzysta, z czego dofinansowanie jest cztery miliony trzydzieści sześć tysięcy złotych. I chciałbym zwrócić uwagę, że jest to kontynuacja nowoczesnego nauczania, bo realizujemy również projekt w, w ramach nauczania wczesnoszkolnego. trzeciego lipca została podpisana umowa na realizację podobnych pracowni dla dzieci, jeśli chodzi o nauczanie wczesnoszkolne w szkole numer dziewiętnaście. I te wszystkie nowoczesne metody będą, będą obejmowały uczniów klas, klas nauczania wczesnoszkolnego, później szkół ogólnokształcących. Także mamy taki tutaj logiczny ciąg. Jeden i drugi projekt obejmuje zarówno uczniów, jak i nauczycieli, ale także rodziców. Także tym bardziej się cieszymy, że jest to, że jest to taka kontynuacja nowoczesnego nauczania w naszych szkołach elbląskich.
Dziękujemy bardzo. Przejdziemy teraz do podpisania umów.
Proszę bardzo. Jest zaskoczony.
Proszę bardzo.
Ostatni strona. Gratuluję.
No, dziękuję.
Życzę udanej realizacji w ciągu najbliższych czterech miesięcy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy pan wykonawca parę słów na temat?
To znaczy ja cieszę się, że akurat na mnie tutaj, czy mi padło, czy, czy akurat wygrałem ten przetarg, ponieważ dla mnie będzie to taka podróż sentymentalna, ponieważ kończyłem akurat szkołę podstawową, nie będę mówił ile lat temu, bo to troszeczkę już upłynęło, na Rawskiej jako szkołę numer dwadzieścia, także i od tego czasu praktycznie nie byłem i teraz sobie trochę odświeżę te stare kąty, które kiedyś szlifowaliśmy tam w sumie jako takie dzieciaczki jeszcze, także miło mi będzie tam wrócić.
A my się cieszymy, że to elbląska firma, bo był przetarg. Każda z firm mogła złożyć ofertę. Najkorzystniejszą złożyła elbląska firma, co, co cieszy również w dobie właśnie koronawirusa, gdzie no, przedsiębiorcom nie jest pewnie łatwo. Także jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję.
Która to część budynku będzie? Czy to jest y, jakieś piętro, czy to jest całość? Jak to tak?
Inwestycja zlokalizowana jest na parterze budynku, obejmuje powierzchnię około trzystu metrów kwadratowych. Czyli jeżeli ktoś zna tę szkołę, to główne wejście kierujemy się prawie na wprost i całe to skrzydło będzie objęte przebudową.
Mhm. I to będzie na potrzeby Elbląskiego Centrum Edukacji Zawodowej? Tak?
Tak. Ja tutaj chciałabym jeszcze dodać, że firma pana Markiewicza kontynuuje jakby współpracę z Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, bo nie tak dawno, na początku tego roku uroczyście otwieraliśmy Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego po rozbudowie jeszcze roboczo nazywanej tej inwestycji jako rozbudowa Centrum Kształcenia Praktycznego. Także tu relacje pomiędzy użytkownikiem a wykonawcą są już utrwalone, bardzo dobre relacje. Mam nadzieję, że ta inwestycja też będzie przebiegała w podobnej atmosferze.
A co tam będzie robione konkretnie?
No właśnie, adaptacja pomieszczeń, teraz co zostało te pomieszczenia wyposażone, żeby właśnie była ta metoda eksperymentu?
Tak jak tutaj już wcześniej mówił pan prezydent, będzie to kilka pracowni, pracownia biologii z dygestorium, pracownia matematyki, pracownia fizyki, pracownia chemii, też pomieszczenie ciemni wygospodarowane w części korytarza, Będzie, będą to pomieszczenia wyposażone we wszystkie potrzebne instalacje teletechniczne, doprowadzone do stanowisk, na których będą te doświadczenia mogły być dokonywane. Tak jak mówiła też pani rzecznik, cały projekt to około cztery miliony złotych, także działania miękkie, które będą wprowadzone do tych pomieszczeń, które będą przygotowane właśnie pod ich prowadzenie, no na pewno dadzą ten efekt, o którym mówił tutaj pan prezydent.
Wiem, że tam nauczyciele z T cztery chcą będą mieć tam zajęcia z uczniami.
Tak, tak.
A te prace...
Tak, ja chciałem tylko powiedzieć, bo dziś podpisujemy tylko i wyłącznie na budowlankę, bo może niezbyt wyraźnie to podkreśliłem, natomiast częścią tego większego projektu na cztery miliony prawie trzysta jest też wyposażenie sal dydaktycznych zarówno w szkołach, jak i tej międzyszkolnej pracowni eksperymentalnej, która będzie się mieściła właśnie na, na ulicy Rawskiej.
Samo wyposażenie to ponad trzy miliony złotych tych pracowni, które będzie.
Te, te, te prace będą...
My robimy wszystkie instalacje, wentylację, instalacje, dygestorium, tak żeby można było to wyposażenie tam użytkować.
Te prace będą jakoś wpływały na, na rok szkolny, w ciągu roku szkolnego na zajęcia uczniów?
Nie, no zakładamy, no teraz podpisujemy umowę, mamy jeszcze cały sierpień, zakładając nawet, że rok szkolny rozpocznie się normalnie od pierwszego września, bo na, na dzień dzisiejszy tak możemy też i, i zakładać. Prace takie uciążliwe będziemy starali się wykonać w okresie, kiedy nie będzie uczniów w szkole, a z praktyk, które mamy już z naszymi wykonawcami, jeżeli nawet takie zdarzenia będą miały miejsce w ciągu roku szkolnego, będziemy to tak układać, żeby nie kolidowało to z normalną pracą szkoły.
Jeszcze z, z innej beczki zupełnie to pytanie, no, mieszkańców to interesuje.
Jeżeli nie ma.
Co słychać u pana prezydenta?
Pan prezydent przebywa w tej chwili w domu. No, tak jak wcześniej mówiłem, no, musi odczekać swoje, ta rekonwalescencja trwa, wiadomo, że zarówno stłuczenia, jak i złamania mają swój czas gojenia. Jest pod dobrą opieką, cały czas pod kontrolą lekarzy ze Szpitala Miejskiego w Elblągu. Myślę, że w dobrym nastroju po prostu musi wyzdrowieć.
A wiadomo kiedy wróci? Tak, il, na ile mają cztery oczywiście?
No, nie jest chyba tajemnicą, że aktualnie zwolnienie jest do niemalże końca sierpnia, bo do dwudziestego ósmego sierpnia. Natomiast moim zdaniem może być to około sześciu tygodni, o ile dobrze wszystko się poukłada. Tak z doświadczenia mówię, bo wiedzy nie mam. Z pewnością pan prezydent się dostosuje do zaleceń lekarzy.
A konsultacje jakieś prowadzicie w czasie okresu choroby?
Tak, oczywiście. No, technicznie rzecz biorąc, organem jest pan prezydent. My jesteśmy tylko urzędnikami, dlatego każdą decyzję jakąś kluczową to no, konsultujemy. Tak, to jest naturalne, wydaje mi się. Stan zdrowia pana prezydenta pozwala na takie konsultacje zdalne i, i one się zdarzają, nie mówię, że nie. Bieżące rzeczy staram się póki co trzeci tydzień ogarniać, jak to młodzi mówią, sam. Myślę, że pan prezydent Nowak od poniedziałku wróci, ja idę na urlop, to pan prezydent Nowak będzie tutaj jakby na posterunku, ale kluczowe decyzje podejmujemy wspólnie.